Witam was w drugim odcinku Sekretów Mario Forever. No i właśnie, to jest drugi odcinek. I w tym odcinku, jak już mówiłem w tamtym, pokażę wam hardcora. Hardcore znajduje się w świecie pierwszym, w poziomie drugim. Weźmy sobie coś, chociaż właściwie po co ja to biorę. No, zaraz powiem wam, o co chodzi. Weźmy sobie dużo żyć, bo mi się naprawdę przydadzą. Wcześniej popełniłem, bo już raz to nagrałem. Popełniłem ten błąd i nie wziąłem żyć. Co było zdecydowanie błędem, bo tutaj trzeba te życia brać. Dobra, jeszcze tutaj jest jedno i to chyba wszystko, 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 bo tam już nie ma. No i dobra. Tutaj chyba czasami jest, a czasami nie ma, różnie to jest. W Advancie pamiętam, że jest. Nie, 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 co to, co to w ogóle było? Wypadłem przez klocek! Przez klocek! O człowieku. Nie, świetnie, nie, nie, to super. Muszę to przejść, bo nie chcę kasować tego momentu. Naprawdę, kurczę. Przez klocek wypadłem. Nie wiedziałem, że tak można. No ale dobra. Hardcore jest na tym poziomie. Zresztą tam jest tabliczka, że hardcore jest blisko. No i właściwie to możemy... Szybko, dawaj gwiazdkę. Dobra, świetnie. I może uda mi się jeszcze dwa życia zebrać. Pokazywałem wam, jak się zbiera. Dobra, dobra. Dawaj Mario, jedziesz. Jeszcze jeden. A, udało się. I to jest tu. No. Dobrze. Dobrze, ślicznie, pięknie. No i od tego zaczyna się właśnie hardcore. Jest hardkorowy, ciężko go przejść, naprawdę, no ale mam nadzieję, że mi się uda. Tak, tego nie lubię. Jeszcze raz. No, może wam się wydać, że e, masz szesnaście żyć, to na pewno przejdziesz, tak, takie tam, nie? No jak szesnaście żyć, to nie jest aż tak dużo na ten poziom. Ojej. Ach, chciałem się podrapać. Tutaj proszę, tak, jak jesteście dużym Mariem, a jak jesteś małym, to nie. I to było najtrudniejsze ten, yy, w tej planszy element. Yy, przeskoczyć po takim długim, ale niestety jeszcze jest drugi taki element. O tu. No naprawdę zdziwiłbym się, gdyby za pierwszym razem mi się udało. To by było niecodzienne. I jeszcze raz. Wow, udało mi się. Zwykle mi się nie udaje, no ale co tam? Fajnie. Cieszymy się. Dawaj. Mm.
No! Znowu! Kurczę, to jest trudne. Jeszcze raz. No to mi się jakoś udaje, a tam nie może mi się udać. Dziwne, chamskie, złe i niedobre. Jej. O, już myślałem, że nie doskoczę. Tak, w końcu. Hurra. Udało się. Ach, jeszcze raz. To. Oj, ała, ała. Aj! Wow, nie trafiło mnie. Szczęście. Co też? <laughs> Fuks. Znowu. Jeju. Nie wiem, naprawdę bardzo trudno jest przeskoczyć te dwa T bez yy, stracenia grzybka. Ale właśnie mi się udało. Ale jestem mocny. Dopiero drugi raz w życiu mi się udało. A, jak jestem duży, to gincie wszyscy. <laughs> No tak, było, minęło. Szkoda, bo fajnie było być tym, tym. Mieć kwiatka. Nie no, młotki są gorsze od tych gości, bo młotkami można oberwać w powietrzu. Gin, gin. Super, no ale na zwykłym takim cieciu, żeby zginąć, tak nie można, no. Ale wiecie co, tak naprawdę bardzo dobrze mi idzie, mam jeszcze czternaście żyć. I doszliśmy na planszę, na której jest ciężko. Tutaj nawet jak jesteście mali, dostajecie to na dzień dobry. Tutaj trzeba uważać. Ło! Ha, zginiesz, dobrze. O Jezu. Ty, patrzcie, jak mam dużo monet. Nawet nie zauważyłem. Aj! A! Głupie. A było już tak ładnie. Cholera! Do widzenia. Tutaj nie wolno wam go zabić, bo jak to zrobicie, to nie przeskoczycie. No jak tak można? To jest jeden z powodów, dla których właśnie nie... Bardzo nie lubię tych gości z młotkami. I naprawdę, jeżeli uda wam się przejść hardcora, to jesteście hardkorowi. Ja co prawda przeszedłem hardcora. Ała, może nie na tym komputerze, ale właśnie to, to robię na tym komputerze. Ale hardcora przeszedłem. Hardcore drugi jest trudniejszy, można się domyślić, ale tak. I tutaj patrzcie, musi, musimy w dołu przejść, to jest dość dziwne. No jakie ten? To jest dość dziwne dla tej gry, bo zwykle w dole też giniesz. No ale tym razem akurat, ponieważ są to poziomy bonusowe, to tak zrobili, że możemy tak zrobić. I radzę się trzymać tych tabliczek, jak się zgubicie.
O, super. Niezła strzała, kurna, leci przez ziemię, jakiś kurna świder, a nie ziemia, no patrzcie. Znaczy nie, a nie jest, a nie strzała, nie pocisk. No to leci se przez ziemię, przez pod rurą, pod wszystkim. A, zabiłem ją, ale jestem mocny. Dobra. Gościu! Tutaj bierzcie życie. Uwaga, tu jest życie. Tym. Bierzcie je, uwaga na to. Tutaj nie, nie traćcie życia. Dobrze, tędy, tędy. I tutaj, do rur. Nie idźcie w prawo, nie wiem co tam jest, nawet nie patrzyłem. Może byłem tam, ale już nie pamiętam. Uwaga, uwaga. Tutaj będzie kilka rur. Macie wejść do tej rury. Do tej tu. I świetnie, przeszliście. Znaczy przeszliście jeszcze nie, ale nieźle jest. Tam są same monety. Tutaj uważajcie, patrzcie na to. To jest taki specjalny młot, który może rozwalać ściany i ma dwukrotne odbicia. Strasznie mocny i czasami bardzo oszukuje grę. Bardzo nas to oszukuje. <gasps> Jak? Właśnie takie coś. Nawet jak on już jest po tych niby odbiciach, to i tak ci zabierze życie. Nie masz się co łudzić. Tylko trzeba zrobić tak, żeby on to rozwalił dla nas. Radzę wam odskakiwać po każdym jego rzucie. No gościu, rzucaj mocniej. Nie chciałem tego powiedzieć. O, dobrze. Dobrze. Nie, no zgiń. Zgiń! Zgiń! Och! A już było tak ślicznie, ale dobrze, dobrze, przejdę chyba. Tylko nie wolno mi tu spaść. Tak. Jupi! Wow, wiecie co? To jest chyba mój najlepszy, najlepsze przejście hardcora od zawsze. Bardzo dobrze mi idzie, ale fajnie. No ale to co prawda jeszcze nie jest ostatnie. To jest ostatnie. Jak tu piszę, to nie jest level siedem cztery, tylko hardcore. Plansza prawie niczym się nie różni, ale... No, ale skoro tak mówią. No idź. Idź, ich się nie da zepsuć. Ktoś mi coś tam krzyknął. Ło! No nie, no proszę, no jak, jak tak można? A było tak fajnie. No nie zawsze się może człowiekowi szczęścić. No, zdecydowanie. W tym, yy, w Mario cztery kropka cztery to była fajna muzyka. <laughs> No właśnie na tym poziomie. Nie siedem cztery, tylko na hardcore. Oj. Dobra, idziemy, idziemy. No nie! O! Dobra, to było głupie, wiem. Nie wiem, czemu to zrobiłem. Chyba się za bardzo pośpieszyłem. Zdecydowanie. To jest ciężkie jak jasny gwint. Zresztą widzieliście to, jak grałem w, w Mario zwykłego. Tyle tu tych armat, że po prostu... Ej, no tak nie można, że strach się bać. Mam głośną spację. Sprawdziłem, niestety słychać ją na filmach. No, bardzo mi przykro, nic na to nie poradzę. Nie zamierzam kupować nowej klawiatury. A ta ma już jakieś parę lat. Działa nadal, więc... Brawo.
Dobra. Jej! Great. No i tu można już dobić tego dużego. Mario z y, kwiatkiem. Idź, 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 idź. Jo! To było blisko, to było jeszcze bliżej, a to było strasznie blisko, ale fuks, ale fuks, ale fuks, ale fart, nie wiem, jak to zrobiłem, dziękuję. Jestem mocny. Wow. Wow. Nie, no naprawdę. To było mocne. Że tak powiem, to było hardkorowe. Tutaj trzeba wykopać takie dwa. Trochę tego jest. Proszę, szybciej, szybciej. Upi. Tutaj jest ciężko, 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 bo to, to trzeba wyczuć dobrze, dobrze. Świetnie, ja to lubię robić tak i tak. Ej, prawie doszliśmy do bossa, nieźle, nieźle, no. Tylko nie chcę stracić kwiatka. O nie. Pamiętacie, co tu jest. To jest super ekstra fajne akwarium, tylko w którym jest więcej ryb. No i niestety. Nie wiem, czy wtedy to mówiłem, ale te żółte ryby mogą wychodzić z wody. Mają nas gdzieś. Po prostu nie trzymają się zasad fizyki, nie rozumieją, że ryby to w wodzie żyją. No właśnie. Ej. No nie, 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 nie. Co to jest? Spadające kurna jakieś dziadostwo? Nie lubię tego. A, ratunku. Dobra. No, doszliśmy do bossa. Czekajcie sekundę. Pauza. Przepraszam, było lekki, miałem problem z siostrą. I musiałem... No, problem rozwiązać. Dobra, teraz jest boss. I on ma armatę, co jest bardzo niesprawiedliwe i bardzo nie fair. I ja tak nie gram. I ja, on nie może mieć armaty. I jeszcze jednocześnie strzela i wali z armaty. Ma dużo H P i jest mocny. Chamstwo. Dobrze przynajmniej, że nam się nie rozwala. Uwaga! I nie wiadomo, kiedy strzeli z armaty. Dobrze, że nam się przynajmniej nie rozwala, haha, ominąłem cię. E, nie rozwala nam się ta kuleczka o armatę, bo by było chamsko. Idź stąd, idź! Ty cieciu! Zniszczyłeś mi kwiatka! Ej, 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 nie, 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 ja chcę to wygrać, ja chcę to wygrać, ja chcę to wygrać. Tak! O yeah! Ale się zmieściłem, świetnie! No, muszę sobie pogratulować, naprawdę nigdy tak dobrze mi nie szło. W hardkorze. Jestem z siebie dumny. No cóż. I to by było na tyle. Nie wiem, czy wam też tak się robi, ale mi jak przyjdę hardcora, czy inne takie rzeczy, to się Mario restartuje. Nie wiem dlaczego. Dziwne jakieś. No cóż, więc yy, żegnam was. Cześć, to był Mario Hardcore. W następnym odcinku będzie Mario Hardcore dwa. To cześć. To cześć. To cześć wam i mu, jeśli go słyszeliście, on sobie gdzieś jedzie. Dobra, to cześć. Pa, pa.